Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku. E, dzisiaj jestem w sklepie Pepco, oglądam właśnie nowości e, i kochani, tutaj mamy taką, e, taką bluzkę. To jest opisane jako w ogóle t-shirt damski. I myślałam, że to sukienka, bo to takie długie. Wydaje się tutaj ten przód, że jest krótszy, tył dłuższy, dwadzieścia pięć złotych cena tej bluzki. No i rozmiarówka bogata do trzy iks el. Natomiast materiał, powiem Wam, akurat tutaj ten dotykam, w dotyku nie jest jakiś bardzo sztuczny. T-shirt damski, tak właśnie sprawdzałam. Witam Was oczywiście w nowym filmiku i bardzo proszę na początku filmu o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza, będzie mi bardzo miło. A tutaj już kolejna rzecz i tutaj właśnie ten materiał jest taki gorszy. W dotyku ja sobie przeniosłam tą bluzkę tutaj z przodu dwadzieścia pięć złotych, też i trzy iks el i również to jest jako t-shirt damski. Bardzo długa bluzeczka, taka powiedziałabym nawet a la tunika. I kochani, oczywiście wyprzedaże w dalszym ciągu, także można sobie odwiedzać, ale ja skupiona jestem dzisiaj na nowościach. No i niestety bardzo mi przykro, ale już wchodzą kurtki, <laughs> już tam takie płaszczyki, już Was nie chciałam dzisiaj straszyć, płaszczyki takie szare wyjęte, ale to chyba z zeszłego sezonu, natomiast takiej kurteczki nie widziałam. Ten dół tutaj jest bardzo milutki, są kieszenie. Jak widzicie, to takie dwa łączone materiały. Kurtka damska oczywiście siedemdziesiąt złotych i rozmiary S M L. Tak ona się prezentuje, kieszonki tutaj z tyłu też jest z tych łączonych materiałów. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Nie ma żadnych zaszewek. I kochani, dzisiaj odkryłam nowość, taką bluzę. Można powiedzieć, że to jest taka bluza w kolorze jasnego brązu. Rozcięcia po bokach tutaj jak widać, a reszta tak jak typowa kangurka, czyli zamek i kieszeń z przodu, sześćdziesiąt złotych i dwa iks el na większy rozmiar. No i oczywiście tutaj jak widać bluza posiada kaptur. Kochani, lecimy dalej. Co my tutaj mamy ciekawego? Czy jeszcze coś znalazłam? I kochani, teraz obejrzymy bluzeczkę kolejną. Tutaj widzę, że jest kolejna nowość. Też takie kropeczki, tym razem na beżowym tle. Rękawek jest odwijany. Cena jest dwadzieścia złotych i tutaj fajnie, bo jest S najmniejszy, a trzy iks el największy rozmiar. No i jesień, kochani, wchodzi pomału, więc jest taki sweter rozpinany w kolorze ciemnozielonym. No taki jak to się mówi, a nie ażurowy, tylko warkoczowy. O, splot warkoczowy, sześćdziesiąt złotych kosztuje, od S do L, bez zapinania. O, widzicie, tutaj mamy taki splot. No jest tutaj nie po całości on, ale y, sweterek ładnie się prezentuje mimo tego. Y, tutaj torebka z motylkiem, taka nowość, y, z łańcuszkiem, taki motylek z y, kamyczkami czarnymi za czterdzieści złotych. Torebkę dostaniecie w jednym rozmiarze. I tutaj, kochani, sweterek, który Wam ostatnio pokazywałam, a do niego na przykład bardzo by fajnie pasowała taka koszulka, praktycznie identyczny kolor, zobaczcie, jak tego sweterka i takie fajne serduszko, dwanaście złotych, trzy iks el największy rozmiar. Bardzo ładny kolor koszulki, taki niespotykany w Pepco. Tutaj mamy kolejną tunikę bądź t-shirt, zwał jak zwał. Tym razem białe róże na czarnym tle, dwadzieścia pięć złotych. Tutaj również największe rozmiary trzy iks el dostępne. Na dziale męskim polóweczka z takimi literkami za trzydzieści złotych, biało-niebieskie paseczki, dwa iks el największy rozmiar. Z tyłu jest taka sama jak z przodu, jeżeli chodzi o paseczki, bo czasami tak robię, że przód jest inny, tył inny. Nawet mamy już, już kamizelkę dla panów, czterdzieści pięć złotych. Myślę, że bardzo dobra cena na taką kamizelkę dwa iks el. Teraz warto sobie kupić. Ona się na pewno przyda w sezonie jesiennym. A tutaj, kochani, no ja jestem przeszczęśliwa. Mamy akcesoria za piętnaście złotych, taki kosz na parę. Akcesoria do sushi, jakieś noże fajne, szerokie osiemnaście centymetrów za dziewięć złotych. Santoku się nazywa, a tutaj mamy kitchen po prostu knife dwanaście centymetrów, siedem złotych. Ja nie wiem, czy ominęłam jednego, czy to były takie same. Tutaj mamy mm, pałeczki, słuchajcie, do sushi, na których właśnie opieramy sobie na tych fajnych elementach. Taki secik i tam cena była chyba piętnaście złotych, bo się zagadałam. Szklaneczki. Te kiedyś Wam już pokazywałam, ale tutaj są wystawione, więc przypomnimy cenę dwadzieścia złotych. No i zobaczcie, takie kubki, <laughs> kotek, kubki kotek chiński w cenie dziesięć złotych, pojemność czterysta trzydzieści mililitrów. I mamy kolejne rzeczy, już Wam wszystko pokazuję. Patelnia, czyli mamy taką głęboką patelnię typu wok. Cena tutaj będzie pewnie w środku, czterdzieści pięć złotych kosztuje.
Tutaj kolejna rzecz, czyli misa taka z łyżeczką, z łyżką, na przykład właśnie na ramen, na jakąś zupkę pho, piętnaście złotych. Taka miska tysiąc mililitrów, a tutaj też koszyczki, tym razem bambusowe do parowania, dwadzieścia pięć złotych kosztują, także powiem Wam, że tutaj Pepco sugeruje, co teraz robić, obkupić się i robić sushi. I taka mata do sushi jest w cenie pięciu złotych. A tutaj kolejna rzecz, kolejny kotek, tym razem większy. Myślę, że jakieś do przechowywania, o czym się dowiedziałam właśnie teraz, bo spadła mi pokrywka z góry. dwadzieścia pięć złotych to jest cena tego wielkiego kubka. Zobaczcie. Nie wiem, czy to jako, bardziej chyba jako takie do przechowywania element taki niż kubek. Kubek to był ten wcześniej. Tutaj mamy następnie za dwadzieścia złotych przepiękne do serwowania talerze i tutaj kolejne za trzydzieści pięć wystawione. Tutaj ktoś postawił zapach, ale to chyba nie o to chodziło tutaj na tym, na tej półce. Tutaj mamy też deski za piętnaście złotych. Wymiary jak widać, one są też do serwowania potraw. Można właśnie na nich podawać sushi. Tutaj deska Peter Cook i tutaj jeszcze takie naczynie też do serwowania potraw. Ono kosztuje sześćdziesiąt złotych. No jestem zachwycona dzisiejszymi rzeczami. Tutaj mamy kubeczek prześliczny, kubek ze złotym uszkiem, ze złotym ram, ran, ran, rantem. I mamy kolejną nową kolekcję w Pepco, czyli piętnaście złotych. Cena kubeczka przecudownie wygląda. I jeden, jedyny kubeczek z tej nowej kolekcji, ale jest po prostu przecudny. Tutaj jeszcze z poprzedniej kolekcji Modern widzę, że są świece. Tych świec, jak ja byłam nagrywać, nie było. Pojawiła się akurat teraz. Bardzo duża świeca w cenie czterdzieści złotych. Bardzo ładnie też wygląda. Tutaj są jeszcze misy, pół miski. Powiem Wam, że nie pamiętam, czy to było. Ta misa akurat duża, sałatka w niej wyglądałaby przepięknie, kosztuje trzydzieści złotych. Zobaczymy jeszcze, co tutaj są. Talerzyki. Co tutaj jest? Talerzyki po piętnaście złotych. On ma średnicę dziewiętnaście centymetrów. I tutaj na przykład do talerzyka kubeczek za dwanaście złotych. I jeszcze zobaczymy chyba cenę tej mniejszej miski. <coughs> Przepraszam Was, bo nie pamiętam właśnie, czy to było, czy nie było, tam chyba piętnaście złotych.
Także jeszcze widzicie, z tej kolekcji Modern dużo rzeczy zostało akurat u mnie w sklepie w Częstochowie. I tutaj ten półmisek jeszcze Wam sprawdzę. Bardzo też fajna kolekcja, przyjemna. Półmisek. O, właśnie, bo sama nawet nie wiem, trzydzieści złotych i też macie rozmiar trzydzieści jeden i pół centymetra. Wiadomo, że na filmiku to też inaczej wygląda ten rozmiar i jak podana jest ta wielkość, to też Wam pomoże. Nawet sobie zmierzyć, zobaczyć. Tutaj mamy fajne świeczki w szkle za pięć złotych. One są o różnych tutaj zapachach. Tutaj coś z, z eukaliptusem, a tutaj ta jest grapefruit orange. Tutaj za piętnaście jakieś kadzidełka do palenia. No, tego nie brakuje. I tutaj jeszcze z nowej kolekcji. Podoba mi się ta kolekcja. Powiem Wam, zobaczyłam tą świeczkę, no cudo. Z tą pokryweczką, kokardką, ten design niebieski, naprawdę gre-, grecką się zrobiło trzydzieści złotych i to jest świeca sojowa. Zwróćcie uwagę. Tutaj mamy jeszcze jedną, ale ta chyba już była, z tej kolekcji Patio, piętnaście złotych. Ona kosztuje, no i tak Wam trochę słabo to pokazałam, ale mm, kolejna tutaj już świeczka w złocie tym razem. Też ładny design świeczki, dwadzieścia pięć złotych. No to szczerze powiem Wam, wolałabym piątkę dołożyć i kupić chyba tamtą. No nie wiem, jak myślicie. Tutaj jeszcze zauważyłam taką porcelanową e, doniczkę. Ona jest w cenie osiem złotych i ona od razu jest ze spoteczkiem. Także też fajny gadżet w Pepco dzisiaj odkryłam, nie widziałam tego wcześniej. I tutaj jeszcze takie ramki na zdjęcia w takim nowym kształcie, ani e, okrągły, ani dziesięć złotych, ani okrągły, ani e, kwadratowy, tylko taki właśnie owalny, więc pokazuję Wam. I jeszcze mam Wam do pokazania kolejną rzecz, również z nowej kolekcji. I to jest, zobaczcie, taki do W C, mm, szczotka do W C Greek Fist, Fist, nie wiem jak to się czyta. Muszę sobie sprawdzić, co to w ogóle znaczy collection, chyba że ktoś z Was wie, to już mi od razu piszcie, tylko nie sprawdzajcie najpierw w internecie. trzydzieści złotych za szczotkę. Kochani, jestem zachwycona dzisiaj, bo mogłam Wam coś pokazać. Zobaczcie, jak ta szczotka cudo, cudnie wygląda. Będziemy już na dzisiaj kończyć. Jeszcze Wam tu pokażę kolejną jeszcze rzecz z, z tej nowej kolekcji. Ja Wam się tu trochę odbijam w lustrze. Lustro kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się kolekcja nowa spodobała mi bardzo. Mam nadzieję, że będzie jeszcze coś fajnego przychodziło i będę mogła Wam zaprezentować. Dziękuję, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.